Dzień dobry. Mamy piętnastego sierpnia. Dzisiaj burzliwy dzień. Cały czas coś do zrobienia. I pewnie zapomniałem wziąć oddymiacza. Zapomniałem o oddymiaczu, a to się tak nie da. No ale już mamy sprzęt. I tak jak mówiłem, święto, a pszczelarz dalej ma zajęcie. I tutaj, jak na wcześniejszym filmie mówiłem, problem z nowo opieczoną matką. To jest matka tegoroczna. No i w ostatnim y, przeglądzie nie było widać czerwiu za, zakrytego. Jako że jestem stary, to może nie widzę i nie widzę jajeczek, ale tutaj na ostatnim y, filmiku mieliśmy komentarz, dlaczego pan stuka w te ule, bo wolę stuknąć dwa razy więcej, niż później zadusić te pszczoły na cegle czy w innym miejscu. W tym okresie ewentualne stukanie nie przeszkadza pszczołom. To nie jest wiosna, jesień i tym podobne, tylko pełnia życia pszczół. One się tak nie przejmują tym wszystkim, jak w tych okresach późniejszych. I tu można zobaczyć, to ten sam ul. Pszczół jest masę, rozwój jest, tylko nie wiem, czemu nie było czerwiu. No i dlatego mówię, że w tym okresie musimy uważać na rabunek. Tu jest ramka odstawiona jedna do ususzenia po prostu, dlatego jest oddalona. Także wstępnie ul przygotowany do zimowli, ale postaramy się to zrobić szybciutko. Myślę, że nie ma już problemu w tym ulu, ale muszę to sprawdzić, bo trzeba będzie rzucić albo nową matkę, albo po prostu rodzinę połączyć.
No, zobaczymy. Może przejdziesz tak bardziej z tamtej strony. Pod ukos, bo one już teraz nie latają. Musimy wykorzystać ten moment, w którym one już jest, pszczół jest bardzo dużo, jak widać tutaj zapewne na filmiku. I tutaj zarzucanie nam, że my tam stukamy bardziej czy mniej, to takie, nie powiem, że śmieszne, ale no takie dziwne po prostu. To tak jak kiedyś klient zadał pytanie, dlaczego takie wielkie rękawice? No, jak cię pszczoły gryzą, no to nie możesz yy, być bez rękawic, czy też w takich cienkich rękawicach, jak teraz akurat jestem. Yy, mój znajomy, który miał szesnaście uli, przychodził do pszczół bez ubrania takiego zabezpieczającego, jak ja teraz. No i co się okazało? Przez trzy lat było wszystko w porządku, a w ubiegłym roku zlikwidował pasiekę, bo tak go pszczoły pogryzły, że wylądował w szpitalu. Także to nie jest zabawa pszczoły. Pszczoły to jest...
Pszczoły nie gryzą.
Pszczoły żądlą i tu jest no problem z nimi, no. To nie jest zabawa, to jest ciężka praca. I ja zawsze powtarzam, że lepiej mieć jeden ul, a dopilnowany bardzo, niż kilkanaście czy kilkadziesiąt, a nie dopilnowanych tych pszczół, bo no, widzą Państwo, w dalszym ciągu nie mamy czerwiu. Także, ale tutaj jeszcze daliśmy tą ramkę w środek, bo rodzina była silna i widzę, że yy, pokarm ten jest, bo naniesiony przez rodziny. I wracając do tej ciężkiej pracy, ostatnio rozmawiałem z pszczelarzem, który ma kilkadziesiąt, no kilkanaście, może już teraz kilkadziesiąt uli i mówił, że nie ma czasu zajrzeć. No to, to tak samo jakbyśmy mieli, nie wiem, psa, a nie, nie, nie dali mu jeść, czy coś w tym rodzaju. No dziwi mnie to po prostu. Po prostu tu jest naprawdę dużo pracy przy pszczołach. I to nie jest zabawa, bo jeżeli zawalimy, no jest czerw, no jestem szczęśliwy, bo jednak jest czerw, już zakryty są jajeczka, czyli matka przerwała czerwienie na pewien czas, ale już widać czerw zakryty, czyli on musiał być, tylko że go nie zauważyłem. Tu widać i są już larwy, także jakby co, <laughs> na tą chwilę one sobie, o i tutaj jest matka, i tutaj już na, nakręcimy, jest czerw, jest wszystko ok. No i widzą Państwo, siedem dni temu y, zastanawialiśmy się czemu Czemu ma matka, no i zapewne do końca nie będziemy wiedzieć, e, czemu matka przerwała czerwienie. E, nie były ramki zalane, bo nie było tutaj dodawane w słoikach. No ale to było, te słoiki jakie są zero cztery, no nie? Bo te, te takie mniejsze słoiczki.
Zero pół.
Także zalanie gniazda nie wchodziło w rachubę, że zostało zalane. I tutaj oddajemy im w ten sam sposób, jak one sobie układają, bo w tym okresie pszczoła nie lubi mm, jakichś dużych zmian po prostu w ustawieniu ramek. Już tutaj dalej nie będę zaglądał, bo to już nie ma potrzeby. Yy, tam już zostały nam trzy ramki, ale ona czerwi, czyli już ten, to co chciałem sprawdzić, sprawdziłem. Nie potrzebuję dalej otwierać dalszej części ula. Najprawdopodobniej już zabiorę im. Muszę powiedzieć, że mam uśmiech na twarzy pod tym kapeluszem, bo e, problem znikł. Przynajmniej w tym ulu. No, było coś takiego, że ta matka nie czerwiła. No nie wiem, no. Może nie chciała, może coś innego. Chciałbym tą ramkę zabrać, no ale ją nie zabiorę, bo widzą, jakbyś mogła. No nie wiem sam teraz, co zrobić z tą ramką. Czy zostawić im, bo jest pierzga i jest yy, pyłek i nakro. W takim razie zostawię im tą ramkę jeszcze. Przesunę bliżej, bo widzę, że pszczoły mają jakiś pożytek. Ale odsunę i zobaczę tutaj. No bo teraz muszę. Miałem im to zabrać. Nie zabiorę. Odsuniemy. I tutaj widać już, że matka zaczyna e, układać gniazdo z lewej strony. Delikatnie. Ale to tutaj jeszcze tak nie można mówić, że będzie ono całkowicie z lewej strony. Zobaczę tylko drugą ramkę, czy jest pokarm.
No i pokarmu jest dostatek. Jak widać, jednak poczekam. Jest nakrop, jest po prostu zasklepiony pokarm. I tutaj już nie będę poddawał pokarmu, dlatego że chcę, żeby gniazdo uformowało się w tą stronę. One będą karmiły się, będą po prostu zużywały ten pokarm, a jednak na każdej ramce już jest widoczny nakrop i rodzina jest silna, ale ona sobie da radę z tym wszystkim. I za tydzień zobaczymy, ile tego pokarmu, ale już w tym momencie po prostu nie damy im jeszcze pokarmu. Tylko wstawimy wentylację. Jednak ta e, nowa matka ruszyła z czerwieniem, jest fajnie. A oj, chyba jest.
Jest pod spodem.
Co? A to jest, ale on zawsze się mieściło bez tego w tych ulach.
Co szukasz?
Nie wiem czemu. A, bo większe ocieplenie jest. O. No. I tutaj przy święcie udało się przejrzeć i jest ok. Stawiamy teraz tak samo, nie ma problemu, jest w rodzinie ok. A folia zagięta, że jest do, yy, kawałek do wentylacji, bo teraz jest strasznie gorąco i musimy im zapewnić przepływ powietrza, tak jak w każdym ulu. Yy, informuje nas, że tutaj nie jest podany pokarm. I teraz wzorowa rodzina, tak yy, córki. Ona zawsze mówi, że to jest jej ul i od samego początku, od powstania pasieki. I on się roz, rozwija bardzo dobrze. Aby nie zapeszyć. No ale jest to taka rodzina, że w każdych warunkach Ona dobrze funkcjonuje. Czy to zasługa matki? No trudno powiedzieć, bo tu jest, jest matka druga albo trzecia, no nie?
No już nie wiem, ja tak nie pamiętam.
Także zmiany były, ale może to pszczoły kształtują matkę w pewien sposób. I tutaj też będziemy stukać, bo tu wiemy, że pszczół nie uszkodzimy. No i jak Państwo widzą, rodzina jest, żeby nie powiedzieć, no chyba w doskonałej kondycji. Ale zobaczymy, jak jest z pokarmem, czy możemy już im odebrać, czy też raczej zostawić jeszcze. I tutaj jeszcze raz bym chciał podkreślić, że praca z pszczołami to jednak nie jest zabawa. To jest ciężka praca i te osoby, które nie mają czasu, raczej niech się nie podejmują tego. Różne firmy i tym podobne instytucje tam informują, że jest spadek pszczół, że trzeba by było rozwijać, ale to myślę takie medialne zapotrzebowanie jest i rozwój, żeby rozwijać i tym podobne. Ale to nie jest tak, bo jeżeli ktoś ma pszczoły i się nie zna na tym i nie ma się na kim kogoś do pomocy, to będzie zaskoczony rojeniem, chorobami i tym podobne. No i tutaj widać, że chcieliśmy odciągnąć tą taką starą ramkę. Zapewne ją zabierzemy, ale pszczoła naniosła bardzo dużo nakropu.
I ja to sobie odwrócę, ale jak Państwo widzą, pszczoła w dalszym ciągu w tej rodzinie ustawia pokarm. Ja może tak pokażę. Tu jest wlotek, tu jest y, to miejsce, w którym wisiały paski. Ale tu jest widać taka elka, odwrócona elka, że jeżeli jest tutaj rodzina pszczela, czerw zakryty, przesuwając się przez zimę, do końca będzie miał pokarm. Będzie go tak wyjadał. Coraz dalej, coraz dalej. Tutaj widać jest więcej, tu jest mniej. On go wyje do końca, bo tutaj później się zacznie robić chłodniej i będzie przechodzić do góry. Ta ramka nawet y, <laughs> zapewne te pszczoły wiedzą albo nie wiedzą, że będzie odebrana, ale tak samo ją kształtują. Czyli one ją kształtują y, w taki sposób, żeby ta rodzina przeżyła do wiosny, jaka by ona nie była. Ta wiosna. Nie chcę odstawiać tej ramek, żeby chociaż pszczoła już nie lata. Także na to bym zakończył, bo może ostatnią tą ramkę jeszcze wyjmę, pokażemy. No i tutaj już jest czerw. Nawet nie będziemy wyjmować, bo widać, że jest czerw. Także nie ma takiej potrzeby. Wiemy, jaka jest sytuacja. Nie możemy odebrać ramek tej, tej rodzinie, ponieważ zapewne, tak jak na ostatnim filmiku pamiętam, tutaj było od tej drugiej ramki do tej ramki był czerw. Czyli jak widać, jak można tak na, na, te, o właśnie, tak z góry, że tu jest najwięcej pszczół. Także matka bardzo dobrze czerwi i najprawdopodobniej w tym roku też ustawi gniazdo na środku. Także nie możemy im zabrać ramek, bo tutaj mają najbliżej do wykarmienia czerwiu. Pokarm przyjechał, zamówiony w piątek, ale w dalszym ciągu na tą chwilę nie będę im podawał pokarmu, bo mają ten swój pokarm przyniesiony i po części może ten, który podaliśmy w słoikach. Tutaj chyba nie było wiele słoików, chyba dwa czy trzy. Na takie ciągłe czerwienie. Może za długo nawet, nie wiem. Ale lepiej dać im do... Bo czerw wykluty teraz, on po prostu tylko zużyje e, pokarm. Z niego nie będzie pożytku. Możemy tak już dać? Damy tak, one już tak się nie pchają. Także o.
I tutaj zabezpieczymy. Jest jeszcze widno. Weźmiemy, przejdziemy do i stawiamy go ładnie tak, że jest wszystko ok. Do tej pierwszej, drugiej rodziny od końca.
Ale może to już w następnym filmiku.
No to jak uważasz, może po
Trochę przedłużamy.